Słuchaj, nie wiem, czy ludzie nabywają po śmierci klinicznej jasnowidzenie. <laughs> Nie potrafię ci na to odpowiedzieć. To nie chodzi o jasnowidzenie. Tu chodzi o to, że ja ci odpowiem prościej. Z tego, co wiem, nikt, kto wraca po śmierci klinicznej, nie jest już taki sam, jak był przedtem, przed śmiercią kliniczną. Tak ci odpowiem. O, co tam się dzieje z człowiekiem i podczas pobytu tam, być może jakiegoś kontaktu, nie potrafię ci odpowiedzieć na to pytanie, ale wiem na pewno, że wszyscy, którzy stamtąd wracają, nie są już tymi samymi osobami. Chociaż ja nie potrafię stwierdzić, czy ja wcześniej już nie byłem jasnowidzem. Czy się nie urodziłem, czy powiedziałem, opowiadałem wam taką historię kiedyś, kiedy byłem na operacji, byłem mały, miałem wtedy 1,5 roku. Ja to pamiętam. Ktoś mi mówi, że ja nie pamiętam, co ja 2 tygodnie temu jadłem, czy piłem, czy nie wiem, czy ile wypierdziałem w spodnie, a ja pamiętam, co było, jak miałem 1,5 roku temu. Pamiętam to. Ja wtedy opuściłem ciało. Ja widziałem po prostu siebie z góry. Leżałem na łóżku po operacji jako no, małe dziecko. Miałem przywiązane rączki, żebym po prostu się nie drapał. Żebym nie rozdrapywał tych. Więc widziałem się wtedy z góry. Nie wiem, czy to może już wtedy stało się, że ja nie jestem nawet w stanie powiedzieć, dlaczego tak się wydarzyło. Czy ja wtedy już umarłem, czy oni cokolwiek reanimowali mnie, czy oni... Ja nie wiem. Nigdy wcześniej o to nie pytałem, ani rodziców, ani nie interesowałem się tą po prostu. Miałem to w głowie, widziałem to, pamiętam to dobrze, pamiętam łóżko i pamiętam się po prostu.